Dzień dobry, witajcie kochani ludzie. To jest krótkie przesłanie do osoby, która pojawiła się na mojej drodze na <laughs> Facebooku. Patryk Gospodarek. I jakoś tam leży mi na sercu ten człowiek. Nie wiem dlaczego. Jakkolwiek to jest do ciebie, Patryku. Proponowałem, żebyśmy się dzwonili, porozmawiali, może nawet spotkali, bo chyba niedaleko ode mnie mieszkasz. Na razie to oferta nie została przyjęta, więc wybieram taki sposób komunikacji. Może się coś inni też nauczą z tego wszystkiego. Myślę, że to jest ważna bardzo informacja, że w Biblii nie ma kościoła. Człowiek, który wspiera tą nazwę, propaguje ideę kościoła w Biblii, wprowadza zamieszanie do głów ludzi. Bóg nie jest Bogiem nieporządku, jest Bogiem pokoju, nie jest Bogiem zamieszania. U niego tak jest tak, a nie jest nie. I nie ma nic pomiędzy. Jest po prostu, mówi do nas jasno, w klarowny sposób, nie prowadzi do konfuzji, do zamieszania swojego czytelnika. Dlatego w Amosa 3,7 jest napisane, że Jahua nie uczyni niczego na ziemi, Jahua, Bóg, nie uczyni niczego na ziemi, dopóki nie zapowie przez swoich sług proroków. Kościół chrześcijański to jest potężna idea, to jest wielka sprawa, tak? Niektórzy myślą, że narodził się w dniu Pięćdziesiątnicy. Kompletna bzdura to jest. To jest bajka, filozofia ludzka. Nie jest to objawienie Słowa Bożego. Bóg by zapowiedział powstanie czegoś takiego jak Kościół chrześcijański, gdyby faktycznie miał na myśli zakładanie jakiegoś nowego organizmu wierzących ludzi. On zapowiadał często gęsto swojego Mesjasza, że Mesjasz przyjdzie i dokona wielu rzeczy na ziemi, ale ani jedna z tych rzeczy to jest zakładanie Kościoła chrześcijańskiego. Dlatego Kościół chrześcijański jest manipulacją. My mamy mówić prawdę. Mamy głosić ludziom prawdę, nie bawić się w kłamstwa. Wczesna reformacja nie używali wtedy w pierwszych przekładach wczesnoreformacyjnych Pism Świętych, nie używano słowa Kościół, Kirche, Church. Nie używano takich słów, takich sformułowań. Przeczytajmy po kolei, co ja tu napisałem, bo chyba jestem z siebie w miarę zadowolony z tego, co tutaj zostało popełnione. Patryk Gospodarek. Kościół to lingwistyczna manipulacja. Przestań wierzyć w bajki filozofów katolickich. Nie powinno być słowa Kościół w Biblii, gdyż Bóg nigdy nie zapowiadał, że obiecany Mesjasz zbuduje chrześcijaństwo. Więc przestań oszukiwać siebie i przestań oszukiwać innych.
I się doucz z historii reformacji oraz z pism prorockich. Za chwilę pokażę dwa wersety z Biblii Lutra Marcina oraz z Biblii Williama Tyndale'a. I zobaczycie z Mateusza 16:18, że w tych wczesnych przekładach reformacyjnych nie było używane słowo Kościół, bo Kościół to katolicki. Kościół to jest papieski system. Bóg nie tworzy Kościoła na ziemi. Kościół to jest system hierarchiczny. A Bóg osobiście chce komunikować z człowiekiem. To jest istota Nowego Przymierza. I to ciało wierzących, które Biblia zapowiada, które Mojżesz i prorocy zapowiadali Mesjasza, który zbuduje coś, to zbuduje zjednoczony Izrael. Odrodzi Izraela, zasiądzie na tronie Dawida i rozpocznie restaurację zjednoczonego Izraela. I to jest istota Nowego Przymierza. Nowe Przymierze, jak jest w Biblii zapowiedziane, o czym prawdopodobnie, Patryku Gospodarek, nie wiesz, Nowe Przymierze jest zapowiedziane dla zjednoczonego domu Izraela. Nie ma nigdzie w pismach prorockich ani jednej zapowiedzi Nowego Przymierza dla Kościoła chrześcijańskiego. Dlatego posługiwanie się takim terminem jak Kościół chrześcijański jest zwiedzeniem. Jest to wprowadzanie zamieszania do objawienia Słowa Bożego. Słowo Boże jasno pokazuje, że wierzący ludzie są Izraelem. 12 plemion w rozproszeniu. Może się komuś to nie podobać, ale tak mówi Pismo Święte. Dlatego proponenci Kościoła chrześcijańskiego są tak nieuczciwi, że nie chcą ze mną rozmawiać w cztery oczy czy przez telefon. Nie chcą, bo wiedzą, że przegrają. Szybko zostaną sprowadzeni w kozi róg, pod mur. I nie będą mieli nic do powiedzenia. Wiem, bo to przerabiałem z wieloma nauczycielami Biblii, ludźmi, którzy się zawodowo nauczaniem Biblii zajmują. Ale reakcje są ze strony tych ewangelicznych nauczycieli podobne jak ze strony księży katolickich. Tamci oczywiście Pisma Świętego nie znają. To jest wiadome, że nie znają Pisma Świętego. 5 minut rozmowy z nimi już wiedzą, że <laughs> nie znają Pisma Świętego. Nie przykładają wagi do tego, żeby poznać Pismo Święte. Ale ja rozumiem, że tacy ludzie jak Patryk Gontarek, to powinni, tacy ludzie ewangeliczni, jacyś tam wierzący, powinni dobrze poznać Słowo Boże, tak? No właśnie. No ale niestety nie znają go dobrze. I tu jest, napisałeś mi, Patryku, zacznij czytać, bo widać po tym, że jako szabatowcy macie braki związane z tym tematem, polecam się douczyć proroctwa Daniela. Nie mam żadnych braków. Nie mam żadnych braków, tylko nie wiem, czemu, chłopaku, nie chcesz ze mną porozmawiać. Jak ja mam braki, to mnie doucz. Ja oferuję rozmowę przez telefon albo spotkanie, to mnie doucz, jeżeli ty lepiej wiesz.
A to nie jest w porządku, jest nieuczciwe, jeżeli ktoś twierdzi, że wie lepiej, a nie chce porozmawiać w cztery oczy albo przez telefon. Co? Dużo czytam i wiem, że nawet używanie widzę, że jako szabatowcy macie braki. Jezus Chrystus był szabatowcem. Uczennice Chrystusa, które po śmierci Jego zachowywały szabat zgodnie z przykazaniem Bożym. I dopiero w sobotę, po sobocie, po szabacie, dopiero w niedzielę rano wyruszyły do grobu. Dlaczego? Bo te dziewczyny były też szabatowcami. Co się wam tak nie podoba, że szabat zachowujemy? A wy, niedzielni świniożercy, nie wstyd wam? Ja jestem szabatowcem i się chlubię z tego. I chwała Bogu, jestem posłuszny temu, co jest napisane. A wy komu jesteście posłuszni? Posłuszni jesteście edyktowi papieskiemu. Edyktowi dokładnie Konstantyna Wielkiego. Niedzielny edykt Konstantyna Wielkiego z początku IV wieku naszej ery. Temu jesteście posłuszni. Twierdzicie, że Jezusa naśladujecie? Jezus Chrystus zachowywał szabat. On nie grzeszył przeciwko przykazaniom Bożym. Faryzeusze zarzucali mu, że nie zachowuje szabatu tak, jakby oni to chcieli robić. Dlatego im powiedział, Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Nie wy, faryzeusze. Nie wy będziecie mówić, co jest dobre, co jest złe, żeby robić w szabat. Dobrze jest dobrze czynić w szabat. Oni będą Boga korygować, jak szabat zachowywać. Ale w czasie sądu zwracam ci uwagę, Patryk Gospodarek, żebyś się doczytał i douczył i się modlił, rozmawiał przede wszystkim z Bogiem, bo samo czytanie to jest jeszcze nie tak wiele. Ważne jest, żeby mieć objawienie tego słowa, co się czyta. To się podzielę moim objawieniem z tobą. W czasie sądu przed Sanhedrynem wytaczano wiele oskarżeń wobec Chrystusa, niczego nie byli w stanie mu dowieść. Niczego. Nie znaleźli ani jednego haka na niego. Gdyby łamał szabat, albo gdyby uczył, żeby jeść wieprzowinę, to by mieli ewidentnego haka na niego. Cały czas starali się go przyłapać na jakimś grzechu, na jakimś odstępstwie od nauczania Tory pisanej. Ale to on im wykazywał, że oni nie zachowywali Słowa Bożego spisanego, tylko zamieniali Słowo Boże spisane na rzecz ludzkich tradycji. O tym jest w Marka 7. I Marka 7 świetnie pasuje do was, niedzielnych świniożerców. Jecie co popadnie, ignorujecie przykazania Boże w tym temacie. Gdyby Jezus propagował jedzenie wieprzowiny, faryzeusze by wytoczyli to jako argument przeciwko niemu. W czasie sądu nad Chrystusem. Nie byli w stanie mu niczego dowieść. Żadnego grzechu. Ani łamania szabatu, ani zachęcania ludzi do jedzenia wieprzowiny. Wy po prostu w chrześcijaństwie jesteście głupie panny, macie puste lampy. Pozbawieni jesteście światła, pozbawieni jesteście rozeznania całego Słowa Bożego. Nie macie objawienia Słowa Bożego. Macie tylko pychę i religijną arogancję. To wszystko, czym dysponujecie. Ale nie macie cywilnej odwagi, żeby rozmawiać z ludźmi, którzy znają Boga Izraela, Są Mu posłuszni, żyją według Jego sprawiedliwości i starają się Jemu przypodobać. Nie, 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 zbawiony jestem z łaski, za darmo, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Krwią Chrystusa jestem zbawiony. Ale On powiedział, że by głosić zbawienie w Jego imię, a następnie czynić uczniami wszystkie narody, uczyć je, zachowywać wszystkiego tego, czego On nas uczył, a On nas uczył, aby być posłusznym Ojcu. Proszę sprawdź sobie Mateusza 7:21. Nie każdy, który nazywa mnie Panem, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, który pełni wolę mojego Ojca. To tego właśnie Chrystus uczył. I On pełnił wolę Ojca i w obrębie woli Ojca jest również zachowywanie szabatu, jak i niejedzenie rzeczy, które nie są pokarmami z definicji Bożej, z punktu widzenia Biblii. To nie są pokarmy. Rzeczy pewne Bóg stworzył nie po to, aby je jeść. Szczur, mysz, pies, świnia nie są stworzone przez Boga jako pokarm. To nie jest coś, co człowiek powinien jeść. I jeszcze raz mówię, na sądzie Sanhedryn, gdy w nocy sądzili Chrystusa, nie był w stanie dowieść mu żadnego grzechu, żadnego odstępstwa od nauczania Słowa Bożego. Skazali go za jedno przestępstwo, z ich punktu widzenia przestępstwo. On nazwał siebie Synem Bożym. Za to go skazali, za tożsamość, za to, kim był, kim się deklarował, że jest. To wtedy arcykapłan rozdarł szaty i za to był wyrok skazujący na Chrystusie. Nie załamanie szabatu, czy zachęcanie ludzi do jedzenia wieprzowiny, bo on takich rzeczy nie robił. Niestety w chrześcijaństwie jest tak dużo głupich ludzi, których takich rzeczy uczą właśnie. Na podstawie Marka 7 uczą, że Chrystus pozwolił jeść wieprzowinę. Przepraszam, ale to tak się dzieje z ludźmi, którzy nie szanują całego Słowa Bożego, ignorują kontekst i wyciągają błędne wnioski z tego fragmentarycznego zrozumienia Pism Nowego Testamentu. I o tym mówił apostoł Piotr w trzecim rozdziale, w drugim liście Piotra, trzeci rozdział, od 15 do 17 wersetu. O takich ludziach, którzy pochopnie wyciągają błędne wnioski z trudnych pism. Pawła i nie tylko. Hipokryto, tak? Uważam, to są hipokryci. Patryk, jesteś hipokrytą. Prosiłem, abyśmy się dzwonili albo spotkali, to uciekasz od takiej szczerej rozmowy. Ty się doucz, hipokryto, że nie ma w Słowie Bożym takiej idei jak Kościół chrześcijański. A widzę niestety, że w tym siedzisz, w tym kościele, w twojej głowie siedzi ta idea niestety. Ogarnij się, bo kłamiesz jak diabeł i nie trzymasz się świadectwa Boga o Jego Mesjaszu. Nie wolno nic dodawać do tego, co Bóg powiedział. On nie zapowiadał Mesjasza, który zbuduje chrześcijaństwo. Latasz po pismach Nowego Testamentu jak jakiś gamoń bez rozeznania i jeszcze się kłócisz, a nie masz bladego pojęcia o restauracji Izraela. To było zapowiadane przez Boga Izraela, że Mesjasz odrestauruje Izraela Dawidowego. I o tym właśnie mówi przecież Dzieje Apostolskie, 15 rozdział, tam jest wypowiedź Jakuba na ten temat.
Co do Patryk, nie jesteś godny rozmowy? Proszę. Każdy jest godny rozmowy, diable. Każdy jest godny rozmowy, diable. To nie jest język Chrystusa, to nie jest duch Chrystusowy. Ja jeździłem po więzieniach, rozmawiałem z najgorszymi przestępcami, z mordercami, z wieloletnimi wyrokami, z narkomanami, z ćpunami, z oszustami, z prostytutkami, z różnego typu ludźmi w swoim życiu. Każdy jest godny rozmowy, hipokryto. Jeżeli ty taki jesteś święty, taki, wiesz, to ty się zastanów nad sobą, jakiego ty ducha masz. Jeżeli ktoś nie jest godny rozmowy z tobą, za kogo ty się uznajesz? Gdyż nie masz szacunku. Ja nie mam szacunku do hipokrytów, do oszustów, do ludzi zarozumiałych, nadętych, a pozbawionych wiedzy. Pozbawionych wiedzy historycznej, pozbawionych wiedzy biblijnej, a szarogęszących się po internecie, zadzierających nosa, a nie mających pojęcia o tym, o czym jest mowa. Do takich ludzi nie mam szacunku. Nie muszę mieć szacunku do hipokrytów. Jezus takich ludzi też nie szanował. Takim ludziom to stoły wywracał. Jak wpadł do świątyni, to tych wszystkich, co kupczyli tam, na Bogu próbowali coś zyskać, to on im stoły powywracał, wziął bić i powypędzał ich stamtąd. To ja mam taki szacunek do hipokrytów. Popracuj nad sobą, a jak się zmienisz, to możemy rozmawiać. Ty popracuj nad sobą. Jak ktoś się prosi o rozmowę, to nie uciekaj, nie zasłaniaj się. Po prostu nie masz wiedzy i się boisz, to całe to twoje chrześcijaństwo pęknie jak bańka mydlana. Zresztą widać, na czym ono polega. Ono polega na tym, że człowiek buduje swoje ego, swoją pychę. Chce sobie samemu nadać wartość przez to, co robi. Ja nie mam wartości w tym, co robię, ja mam wartość w tym, kim jestem, w Chrystusie Jezusie. Tak jest cenna moja dusza dla Boga, że On poszedł na krzyż Golgoty. Umarł za moje grzechy. Po to, abym ja miał wszystkie grzechy wybaczone. Abym mógł zacząć od początku wszystko w moim życiu. I zacząłem 27 lat temu. I widzę, jak was diabeł wodzi za nos. Ludzi, którzy nie kochacie prawdy. I dlatego, że nie kochacie prawdy, a prawdą są całe Słowo Boże jest prawdą, nie kochacie prawdy, nie kochacie tej wewnętrznej integralności całego Słowa Bożego, dlatego Bóg dopuszcza na was ostry obłęd, abyście wierzyli w kłamstwo, abyście byli sprawiedliwie potępieni. Kłamcy. Słudzy kłamstwa. Kościół jest kłamstwem, jesteście sługami kłamstwa. Prawdomówny Bóg nigdy nie obiecywał żadnego kościoła. Obiecał, że odrestauruje Izraela, to się w Biblii nazywa drzewo oliwne, nazywa się to winnica pańska. I w to coś ludzie, zarówno rodowici Izraelici, jak i ludzie z narodów będą wszczepiani. Po co? Aby cały Izrael był zbawiony. Cały Izrael. Całe zgromadzenie Izraela. Zarówno rodowici, jak i przybysze. I dlatego do nieba jest wejście przez jedną z 12 bram.
Szabatowcy, hipokryto, Patryk Gospodarek. Jezus był szabatowcem, ale ty mało rozumiesz, bo głupie panny mają puste lampy. Według Biblii jest opis głupich panien. Mają puste lampy. Dlaczego nie ma światła w lampach głupich panien? Dlatego, że one myślały, że wystarczy mieć same lampy, żeby mieć światło. Mają Biblię w ręku, myślą, że rozumieją. Światłem jest Tora. Duch objawia Torę. Duch jest lampą pańską. Duch, oliwa, namaszczenie Boga. Przychodzi, zaczyna ci tłumaczyć, zaczyna ci objawiać. Według Biblii Tora jest światłem. W przypowieściach Salomona to jest napisane, że Tora jest światłem. Światłem jest Tora. Jezus przyszedł jako ucieleśnienie Tory. Tora w akcji to Jezus Chrystus, Tora w ciele, działająca w akcji. To jest doskonałe objawienie Tory w życiu człowieka, Jezus Chrystus. Dlatego w objawieniu Jana w 3 rozdziale mówi, że światło przyszło na świat, ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Tak właśnie jest. Jezus Chrystus zachowywał szabat, świętował sobotę, nic nie zmienił w tym temacie. Nawet po jego śmierci uczennice świętowały sobotę. I to jest światło Boże. Bo sobota, święty dzień Boga, ma przypominać zgodnie z tekstem Dekalogu Bożego, że Bóg wszystko w 6 dni stworzył, a siódmego odpoczął. To jest ktoś, kto potrafi w 6 dni wszystko stworzyć, uruchomić cały ten świat. Taką ma moc. Taką niewyobrażalną moc i potęgę, taką siłą dysponuje Stwórca. I to jest światło dla narodów, żeby ludzie wiedzieli, że kto jest ktoś tak potężny, żeby mieli w niego wiarę. I temu między innymi służy przykazanie szabatowe, którego ty, Patryk Gospodarek, tak nienawidzisz, bo diabelski duch ciebie prowadzi. Diabelski duch ciebie popycha, żeby nienawidzić to przykazanie szabatowe. I nawet ludzi, którzy to zachowują, nazywasz szabatowcy. A wy, niedzielni świniożercy, co macie do zaoferowania? Jakie argumenty z Pisma Świętego, że jesteście odstępcami od czwartego przykazania Dekalogu? He? Się nawróć, się opamiętaj, bo usłyszysz słowa z Mateusza 7:23. To usłyszą ludzie twojego pokroju. To właśnie to ten Mesjasz zapowiedziany przez Mojżesza i proroków ogłosi nad waszym marnym losem. Jeżeli się nie opamiętacie. Jezus umarł za grzech łamania szabatu Jahwe. Rozróżnij szabat judaistów od szabatu Boga i nie spieraj się ze mną, bo mało wiesz.
Patryk Gospodarek pisze do mnie: Michał Mazur, zachowujesz się, jakbyś zjadł wszystkie rozumy, nawróć się szczerze. No proszę, kolejne diabelskie oskarżenie z diabelskiego ducha. Te słowa nie pochodzą od ducha zmartwychwstania, ani od mojego Boga, któremu służę. Nie pochodzą od Boga Abrahama, Izaaka, Jakuba. Uważam, że te słowa pochodzą od diabła. To są słowa z diabelskiego ducha, ponieważ chrześcijaństwo niedzielne jest tchnione diabelskim duchem. Takie jest moje zdanie. Ja czytam od 27 lat obłudniku, Patryku. Ty doczytaj, że Bóg nigdy nie deklarował tworzenia Kościoła chrześcijańskiego. Jesteś zwiedziony, grzeszysz przeciwko czwartemu przykazaniu dekalogu. Po prostu masz ducha odstępstwa, a do tego mało znasz Biblię. Ja się nawróciłem 3 maja w 93 roku. Co do szczerości, to ty unikasz rozmów przez telefon albo spotkania ze mną, więc nie mów mi o szczerości. Nie ty będziesz osądzał moją szczerość, hipokryto. Ty lepiej podaj wersety, w których Bóg zapowiadał, że Mesjasz zbuduje taką rzecz jak Kościół chrześcijański. Jeśli nie potrafisz podać, to znaczy, że jesteś posłańcem diabła, aby mieszać ludziom w głowach, gdyż Amos 3,7 jest prawdą. Dlatego idea Kościoła jest kłamstwem. Amos 3,7. Jahwe nie uczyni niczego na ziemi, dopóki nie zapowie swoim sługom prorokom. Może kiedyś to dotrze do twojej zwiedzionej, przeprogramowanej propagandą głowy, kościelną propagandą głowy. Zaproszenie do rozmowy w cztery oczy pozostaje aktualne z mojej strony. Chwała Jezusowi Chrystusowi, którego zapowiadał Mojżesz i prorocy. Patryk Gospodarek. Oczywiście, że wiem dużo, gdyż proszę Boga o mądrość i On daje bez wypominania. Do tego czytam całe pismo, gdyż jest dobre do poprawy, do wykrywania błędów, do wychowywania w sprawiedliwości. Wy w tym kulcie chrześcijańskim, w tym niedzielnym świniożerstwie, jesteście niewychowani w sprawiedliwości opartej na Pismach Świętych. Dużo z waszego stylu życia to pogańskie wychowanie, wpływ pogańskiej, czyli babilońskiej kultury religijnej. 2 Tymoteusz 3,16. Całe pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości. Oczywiście Paweł pisał te słowa do Tymoteusza, że Tymoteusz od dziecka zna pismo. Całe pismo w tamtych czasach to było oczywiście pisma Starego Testamentu. Gdyż Nowy Testament jeszcze nie istniał jako część Pisma Świętego. To były dopiero listy, które były w cyrkulacji. I jeszcze na koniec, nie wiem, czy do końca dotarłeś, czy nie, ale zobacz, właśnie wczesna reformacja, to w ten sposób formułowano słowo eklezja, nie było słowa kościół.
Które niestety jest kłamstwem i kto używa tego słowa na wyrażenie tego zgromadzenia wybranych, ten jest kłamcą i służy diabłu, a nie służy Bogu, gdyż Bóg jest Bogiem prawdy. On mówi ludziom prawdę, on nie miesza ludziom w głowach, nie prowadzi ludzi do zamieszania. Nowa Biblia Gdańska. A ja ci także powiadam, że ty jesteś Piotr, a na opoce zbuduję moje zgromadzenie wybranych i bramy krainy umarłych go nie przemogą. Moje zgromadzenie wybranych, czyli naród wybrany, no to ma sens dlatego, bo Jakub mówi w pierwszym swoim liście, w pierwszym zaraz wersecie swojego listu, pozdrawiam 12 plemion w rozproszeniu. To jest właśnie zgromadzenie wybranych. Halleluja. Jezus przyszedł jak tylko do owiec z domu Izraela. Tak jest, dokładnie. Dom Izraela i to jest nowe przymierze, jest dla domu Izraela. Nie ma nowego przymierza dla żadnego kościoła chrześcijańskiego, nic takiego w Biblii nie ma. Natomiast do tego odrestaurowanego przez Mesjasza Izraela mogą być wszczepiani również ludzie z narodów, aby imię Boga Jahła, Boga Izraela było wzywane nad nimi, aby mogli mieć też udział w tym zmartwychwstaniu, w tym nowym przymierzu, jakie jest zaoferowane dla Izraela Chrystusowego. I to samo proszę zobaczcie, niemiecki przekład jest użyte słowo meine Gemeinde, czyli moje zgromadzenie, moja społeczność. Und die Pforten der Hölle sollen sie nicht überwältigen. I władze piekła nie przemogą, nie pokonają tegoż. A na dole mamy William Tyndale translation. And I say also unto thee, it thou art Peter, and upon this rock I will build my congregation. Widzicie? Zgromadzenie. Znowu mamy zgromadzenie. Nie słowo church, ale congregation. W niemieckim mamy Gemeinde. Nie Kirche, ale Gemeinde. Oni unikali, zarówno Luther, jak i Tyndale unikali słowa, które było częścią systemu rzymskiego, systemu katolickiego. To słowo nadal pozostało częścią tego systemu rzymskokatolickiego. Bóg nie zapowiadał <laughs> założenia żadnego kościoła chrześcijańskiego. Żadnego. Nigdzie w pismach czegoś takiego nie ma. Zapowiadał zgromadzenie wybranych. No jest, po prostu jest, nowe przymierze jest zapowiedziane dla zgromadzenia wybranych. Proszę bardzo. Oto nadejdą dni, mówi wiekuisty, mówi Jahła. Mam też taki przekład, Biblia Lubelska, tam jest Jahwe, spolszczone imię Boże.
Oto nadchodzą dni, wyrocznia Jahwe, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem judzkim nowe przymierze. Nie jak przymierze, które zawarłem z ich ojcami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. To moje przymierze złamali, mimo że byłem ich władcą, wyrocznia Jahwe. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, wyrocznia Jahwe. Widzicie, że mówi o domu Izraela jako zjednoczonym domu. Już nie wyróżnia domu Izraela, domu Judy. Mówi o jednej całości. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa, wypiszę na ich sercu. Hebrajski tekst mówi: umieszczę moją Torę w głębi ich jestestwa, wypiszę na ich sercu. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi narodem. Umieszczę moją Torę. Pismo nie mówi: umieszczę dwa przykazania miłości i to wszystko. Nie. Torę umieści w sercu. Będziemy mieli dobre rozeznanie, Torę Boga Jahwe. Będziemy mieli dobre zrozumienie tej Tory. Częścią tej Tory jest cały dekalog. I my mamy dobre zrozumienie. My, którzy mamy nowe przymierze, które jesteśmy Izraelitami, mamy dobre zrozumienie. Wiemy lepiej od tych ludzi w kulcie niedzielnego świniożerstwa. Oczywiście, że wiemy lepiej. Dlaczego? Bo kto ma, będzie mu dodane. A kto nie ma, to i to, co miał, czy to ma, będzie mu zabrane. Objawienie się pomnaża. My wiemy, że jesteśmy Izraelitami i dlatego Bóg dał nam zrozumienie Jego Tory. Co się zmieniło? Miejsce umieszczenia tych przykazań jest w sercu człowieka, a nie na zewnątrz, w księdze czy na tablicach kamiennych. Oraz wróciliśmy do kapłaństwa Melchizedekowego, gdzie Chrystus jest arcykapłanem, a my jesteśmy kapłanami. Nie ma już kapłaństwa lewickiego, jest kapłaństwo całego Izraela. Powszechne kapłaństwo królewskie całego Izraela, o czym była mowa przy zawieraniu przymierza synajskiego. Tam była mowa o kapłaństwie całego Izraela, królewskim kapłaństwie. Lewickie kapłaństwo dopiero po grzechu ze złotym cielcem się pojawiło. Czyli lewickie kapłaństwo nie było związane z przymierzem synajskim. Tego oczywiście w chrześcijaństwie to mało kto to rozumie, bo oni tam nie mają zrozumienia za bardzo Słowa Bożego. Mają tylko takie elementarne pojęcie na temat Ewangelii. To wszystko. Ale nauka sprawiedliwości